Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, aby odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swojego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: Czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgla. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ mieli go za proroka. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, drodzy szanowni ministranci, chóry anielskie, którzy nam posługują śpiewem, czcigodny nasz kaplanie ojcze proboszczu, drodzy parafianie, ukochane Boże dzieci. Słowo Boże na dzisiejszy dzień Kościół nam przygotował o przyjaźni. Tak można by jeden z tematów powiedzieć, jak my możemy odnieść to wszystko, co słuchamy dzisiaj o Józefie, którego nazywamy egipskim, bo został sprzedany przez swoich braci. Słyszymy przypowieść od Pana Jezusa, który opowiada nam o gospodarzu winnicy, zostawia rolnikom, ludziom powierzonym, przyjaciołom, odjeżdża i potem, kiedy chce zabrać swój plon, spotyka się z taką nienawiścią. Jeżeli mówimy o Kościele, jeżeli mówimy o życiu chrześcijańskim, jeżeli kiedykolwiek zastanawiamy się nad wspólnotą ludzi wierzących, możemy mówić o miłości, możemy mówić o odpowiedzialności, możemy mówić o różnych zadaniach, o trudnych sytuacjach, łatwych, ale zawsze tam będzie obecna przyjaźń. Ona jest bardzo potrzebna. Potrzebna w rodzinie, w małżeństwie, w parafii. Potrzebna jest w świecie, potrzebna jest w państwie.
Bracia Józefowi nie potrafili zrozumieć, dlaczego jako najmłodszego ojciec go kocha najwięcej. To nie znaczy, że była jakaś różnica między nimi, ale rzeczywiście każdy w domu, najmłodsze dziecko jest otaczane największą miłością i to jest normalne, bo ono potrzebuje uwagi, bo ono potrzebuje dobroci, bo ono potrzebuje zrozumieć, że wszyscy ci, którzy są obok niego, począwszy od rodziców i poprzez rodzeństwo, oni nie są przeciwko niemu. I każdy z nas potrzebuje, abyśmy to otrzymali, abyśmy tego doświadczyli. Jeżeli czytamy Księgę Rodzaju, Stary Testament, to pamiętamy tę historię, bardzo długą historię o Józefie, który potem staje się pomocnikiem faraona, który później zarządza całym Egiptem. I kiedy przychodzą jego bracia, on zamiast tego, aby się pomścić, przyjmuje ich. Daje im chleb, daje im schronienie i przebacza. Przebacza, że tyle lat nie mógł zobaczyć ojca i matki. Przebacza im, że tyle lat musiał być tulaczem. Przebacza im, bo chce żyć w przyjaźni. I tak samo Ewangelia, którą słyszymy dzisiaj, 21 rozdział Świętego Mateusza, mówi nam, że gospodarz zaufał swoim pracownikom. Zaufał, bo myślał, że są w przyjaźni z nim, a oni mieli w sercu zazdrość. I słyszeliśmy, co się stało z jego wysłannikami, co stało się z jego sługami i w końcu, kiedy wysłał swojego syna, oni go zabili. Jest to historia Pana Jezusa, którego wygnawszy poza miasto z krzyżem na plecach, na ramionach, wyrzucony poza miasto, został ukrzyżowany na górze Kalwarii, na Golgocie. I taka jest nasza przyjaźń. Ta przyjaźń albo raz jest więcej, albo mniej zrozumiana przez nas. Ja powiem tylko taki jeden czy drugi przykład. Kiedyś Jechałem do Medjugorja jako kaplan posługujący, przewodniczący pielgrzymce i kierowcy autobusu opowiadali mi różne historie i czasem takie niesmaczne, jakieś może nawet i tragiczne trochę, czasem bardzo żartobliwe, co się wydarza na przykład w drodze z ludźmi, jak ludzie potrafią między sobą albo zgrać się, albo się pokłócić. I właśnie ten pan kierowca opowiada mi, mówi, kiedy on wchodzi do autobusu, liczy wszystkich, czy jesteśmy, pyta, czy wszyscy są. I kiedy wszyscy krzyczą, tak, wszyscy jesteśmy, to on jeszcze raz przechodził do końca z powrotem. I ja mówię, ale po co pan idzie? Przecież każdy mówi, kto jest. I on mówi, bo kiedyś miałem taki wypadek, myśmy jechali ze Lwowa poprzez Węgry, Chorwację do Medjugorja, do Bośni i Hercegowiny. I mówi, miałem taki wypadek, że zatrzymaliśmy się na CPN-ie, na przystanku. Ludzie wyszli, było tam 10-15 minut przerwy. Weszli do autobusu, zapytałem, czy wszyscy są. Mówią, że wszyscy, myśmy wyruszyli. Mówi, mój kolega jechał za kierownicą, a ja coś odczuwałem w sercu, że coś jest nie tak. Mówię, wstałem, zacząłem iść poprzez ten autobus i patrzę, jednego nie ma człowieka. I zatrzymaliśmy autobus i pytam, przecież ja pytałem, czy wszyscy są, gdzie jest twój sąsiad? A ten pan mówi, my się jeszcze we Lwowie pokłócili, mówi z nim i on mi się jeszcze wtedy nie spodobał. Jak on wyszedł na przystanku, to ja powiedziałem, że wszyscy, autobus ruszył, a on 50 kilometrów z tyłu został. I to jest przyjaźń ludzka, bo ktoś mi nie pasuje, bo chce się kogoś pozbyć, bo psuje mi pejzaż przede mną. Nie o taką przyjaźń chodzi, bo przyjaźń ona kosztuje. Prawdziwy przyjaciel to taki, który jest podobny na Pana Jezusa. Dlaczego my nazywamy czasem Pana Jezusa przyjacielem? Dlaczego Pan Jezus w Ewangelii nazywa nas przyjaciółmi? Są takie słowa, gdzie On mówi do apostołów: już nie nazywam was sługami, a przyjaciółmi, bo sługa nie wie, co robi Pan jego. A ja wam powiedziałem wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego. Zobaczcie, my możemy nazwać Pana Jezusa przyjacielem. On wszystko zrobił dla nas. Życie za nas oddał. Ale czy nam jest naprawdę zręcznie, kiedy my słyszymy w naszą stronę, że Pan Jezus nas nazywa przyjaciółmi?
Wszystkie pomyłki życiowe, błędy, nasze grzechy, nasze ułomności, nasza niewierność Panu Bogu. Ile tam jest stosów, kilogramów tego niepowodzenia ludzkiego. A Pan Jezus mówi, jesteś moim przyjacielem. Przyszedł do Pana Jezusa w Ogrójcu Judasz, jeden z 12 najbliższych przyjaciół. I wtedy Pan Jezus nie był ubrany w ornat, wtedy żołnierze nie znali, kogo mają pojmać. I dał im znak, kogo ucaluję, tego chwytajcie. Podszedł do Pana Jezusa, a Pan Jezus mówi, przyjacielu, po coś przyszedł? I w takim trudnym momencie Bóg potrafi być przyjazny. To jest bardzo ważne. Ważne, abyśmy naprawdę potrafili zrozumieć, o co chodzi w tej przyjaźni. Przyjaźń to jest, czasem moja mama mówi, że to jest druga rodzina. Przyjaciel to druga rodzina i jeszcze bliższa. Bo ktoś z krewnych jest daleko, ale na przykład sąsiad jest zaraz na wyciągnięciu ręki. Cokolwiek trzeba, czy jakaś trudność, czy jakaś bieda, to zanim przyjdzie ktoś z krewnych, to sąsiad, przyjaciel już jest tuż obok. I u nas nawet jest takie powiedzenie, że kiedy ktoś chce kupić dom, mieszkanie, to mówią, nie patrz na dom, a patrz na sąsiadów, bo się nie kupuje domu, a kupuje się sąsiadów. I to jest bardzo ważne. Jeżeli my jesteśmy we wspólnocie Kościoła, my możemy zobaczyć, na ile potrafimy być przyjaźni dla siebie. Na ile potrafimy zrozumieć, że Pan Bóg jest dobrze na nas nastawiony. I to jest bardzo ważne, abyśmy spróbowali, na ile się da, być w przyjaźni z Bogiem. W Kościele niby to jest bardzo proste, czasem to jest trudne, ale jeżeli mówimy o sakramentach Kościoła, jeżeli mówimy na przykład o spowiedzi świętej, oczywiście to jest trudne, przyjść, powiedzieć, co się stało, powiedzieć o swoich błędach życiowych, powiedzieć o swoim grzechu, zedrzeć tą maskaradną taką maskę, którą nieraz ubierają gdzieś tam na wystawy, czy na Sylwestra, czy na jakąś wystawę noworoczną, gdzie pamiętam ze szkoły, jak żeśmy odgrywali różne sceny, to trzeba było sobie kupić tam maskę zająca, czy lisa, czy wilka i tą maskę trzeba zdjąć potem.
I pamiętam, jak jednego razu nauczycielka już powiedziała nam, żeby wszyscy dzieci, którzy brali udział w przedstawieniu, wyszli i jeszcze raz pokłonili się wszystkim, którzy tam byli, rodzice, krewni, którzy przyszli do szkoły na to przedstawienie. To ktoś tam z nas, dwie czy trzy osoby już się rozebrało i ta nauczycielka mówi, a gdzie jest maska lisa czy tam wilka i tak dalej. Mówi, przecież to zając musi się ukłonić, a nie ty. I właśnie tak sobie potem myślałem, dlaczego nie ja? Dlaczego ktoś inny? Przyjaźń jest bardzo ważna, dlatego że w przyjaźni nie możesz być zamaskowany. W przyjaźni masz być autentyczny. W przyjaźni masz być szczery. I dlatego dzisiejsza Ewangelia, ona właśnie uczy nas, w jaki sposób powinniśmy być dla siebie przyjaźni. W jaki sposób powinniśmy Pana Jezusa przyjąć jak najlepszego przyjaciela naszego życia. I Kościół czasem śpiewa tą pieśń na pielgrzymkach: Jezus jest moim przyjacielem, Jezus jest Zbawcą mym, Jezus jest moim Bogiem. I właśnie ta przyjaźń w Kościele, ona może być tylko sprawdzona poprzez to, ile razy tak sercem, gorliwym sercem, szczerym, przygotowanym, czystym, przystępuję do Komunii Świętej, ile razy jestem w spowiedzi, ile razy jestem na mszy świętej, czy mnie nie brakuje. Tak nieraz dzieci pytam, czy chodzenie do kościoła w niedzielę jest dobrym uczynkiem, czy zwykłym? A jest to zwykły uczynek, bo dobry uczynek to kiedy jesteś w poniedziałek, w środę, w piątek, wtorek, czwartek, kiedy jesteś wtedy, kiedy nie ma obowiązku, kiedy ci przykazanie nie nakazuje. Wtedy masz zasługę przed Panem Bogiem. Ale kiedy musisz, kiedy jest przykazanie pamiętaj, abyś dzień święty święcił, to przychodzisz, bo musisz. Ale trzeba przekroczyć ten przymus i powiedzieć: Panie Jezu, ja rozumiem, że jest niedziela, ja rozumiem, że jest Boże przykazanie, ale idę z miłością. Na poprzedniej parafii, gdzie głosiłem rekolekcje w Rywałdzie, w Sanktuarium Matki Bożej Cygańskiej, jest tak zwany sanktuarium w Polsce, tam jeden parafianin tak dawał mi świadectwo, że on w niedzielę 4 godziny idzie do kościoła na mszę świętą, a potem już rodzina przyjeżdża, żona, dzieci go samochodem zabierają po mszy świętej. On chce ofiarować coś więcej. On mówi, ja wiem, że jak ja pójdę do kościoła, to ja tylko wypełniam przykazania, ale jak ja już przejdę się na piechotę, to już jest coś więcej, to już jest mój wkład, to jest moja ofiara, to już jest moja modlitwa. Czy ja potrafię coś dać więcej? Czy ja mogę minutę dłużej posiedzieć w kościele? Czy ja mogę na przykład pomodlić się za kogoś, czy ja mogę poofiarować komunię za kogoś. I to już jest przyjaźń. Dlatego niech to Słowo Boże, które dzisiaj Kościół kieruje do nas, będzie dla nas nauką, zachętą, będzie potwierdzeniem, że można tak zrobić, aby się z Panem Bogiem zaprzyjaźnić, że warto i że to jest dla naszego zbawienia. Amen.